No dobra, tylko dzisiaj możesz otrzymać 300 zł za zwycięstwo Realu Madryt. Jeżeli Real Madryt wygra dzisiaj swoje spotkanie ligowe z Getafe, Real, który jest oczywiście przed tą kolejką liderem, jeżeli oni wygrają, ty dostaniesz 300 zł, a żeby te 300 zł otrzymać w bonusie, zaryzykować musisz tylko złotówkę. Promocja w Forbecie, o której powiem zaraz nieco więcej. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Wielka prośba na początek. Prośba o zostawienie łapy w górę, tak zwanego lajka pod filmem i dziękuję serdecznie za każde jedno kliknięcie. Wielka sprawa. Oczywiście lecimy z kuponami na dzisiaj, z tych najciekawszych, to tak jak na miniaturze widzieliście, 12 koła pakowane w AKO od gościa, który jednym kuponem trafił 50 tysięcy, ale do tego przejdziemy. Zacznę sobie od promocji powitalnej, zrobimy konkursy, lecimy do kuponów. Promocja powitalna, tak jak już wczoraj na filmie mówiłem, jest w Forbecie. Jest to promocja ostatnia, taka w tym miesiącu, gdzie złotówkę można zamienić na 300 zł i jest to promocja skierowana do każdej osoby, która konta w Forbecie nie ma. Konto trzeba założyć ze specjalnego, dedykowanego pod tą promocję linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jak sobie zerkniesz na sekcję komentarzy, to w pierwszym komentarzu od góry jest link do Forbeta. Jeżeli interesuje Cię ta promocja, jeżeli twierdzisz, że warto zaryzykować złotówkę na zwycięstwo Realu Madryt, klikasz sobie w ten link, który tam znajdziesz, nie? Zaczyna się proces zakładania konta. W trakcie zakładania konta akceptujesz zgody marketingowe? Standard. Rozpoczynasz proces weryfikacji konta gracza? Standard. Nie musisz czekać, aż ci zweryfikują, warto to po prostu rozpocząć. I trzeba wpłacić minimum 50 zł. Wpłata na minimum 50 zł automatycznie Cię zapisuje do promocji na mecz Getafe Real Madryt z 50 zł. Tak jak mówiłem, poświęcasz złotówkę, bo taki kupon musisz zagrać i to musi być Twój pierwszy kupon na Forbecie, złotówka na czyste zwycięstwo Realu Madryt. Za pozostałe 49 ziko możesz grać co chcesz. To są Twoje pieniądze, pełna dowolność, nie? Najistotniejszym w tej promocji jest to, żeby pierwszy kupon to było czyste zwycięstwo Realu Madryt za złotówkę, tak jak teraz widzisz, i tyle. Jeżeli Real wygra, to w przeciągu 48 godzin, prawdopodobnie jutro, 300 zł w bonusie pojawia się na Twoim koncie gracza Forbet. Generalnie jak sobie klikniesz w ten link, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, to zanim zjedziesz na sam dół tej strony i klikniesz zarejestruj się, czy tam załóż konto, to masz fajnie zasady tej promocji rozpisane, nie? W mega skrócie. Pierwszy podstawowy krok to jest oczywiście założenie konta Forbet z linku, który znajdziesz w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Akceptacja zgód marketingowych, rozpoczęcie procesu weryfikacji konta gracza, wpłacić trzeba minimum 50 zł i z 50 zł zaryzykować, poświęcić złotówkę na taki kupon. To musi być twój pierwszy kupon na Forbecie, czyste zwycięstwo Realu Madryt i tyle. I czekasz do wieczora i trzymasz kciuki od 21, bo jak Real wygra, to na twoje konto gracza wskakuje 300 zł w bonusie i za to możesz grać kupony. Osoby zainteresowane, które chciałyby sobie dzisiaj z tego skorzystać, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, tam znajdziecie link do promocji.
Trzymam kciuki, można działać. Zanim przejdziemy dalej, dwa konkursy. Jeden, w którym mamy 100 zł w puli nagród dla Was na naszym Facebooku. Obstawiamy.info nazywa się strona facebookowa i około 9:00 będzie dodany post konkursowy, w którym trzeba wytypować ilość rzutów rożnych. Jesteś osobą pełnoletnią, masz konto na Facebooku, możesz brać udział, możesz zgarniać dodatkową kasę na grę, bo dlaczego by nie? Serdecznie zapraszam, link do Face'a, do obstawiamy.info. W opisie pod filmem, tak jak zawsze, nie? I drugi konkurs tutaj, jak zawsze YouTube'owy, te dwie dychy w Forbecie do zgarnięcia, co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć, zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz, no i kliknąć już tą łapę w górę pod filmem. W komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Getafe a Realem Madryt. Dopisujecie swój nick gracza z Forbeta, typujecie do 21. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Forbet nie biorą udziału w zabawie standard. Komentarze są do waszej dyspozycji. A ja lecę do kuponów. Powiem wam szczerze, tak się ułożyło, że mamy dzisiaj dwa debiuty i od jednego z tych debiutów sobie zaczniemy. Nie zawsze tysiące złotych na stawkach, bo taki kupon za dwie stówki też jest fajny. Mamy kupon od Wojtka, 200 złotych na 3030. Słuchajcie, mamy tutaj sklejaki na kilka meczów. Zaczniemy sobie od BTTS-a, bo 12:30 już mecz się rozpoczyna, Como Juventus. Zakład na to, że obie drużyny strzelą gola. Wiadomo, że jesteśmy po przerwie reprezentacyjnej i różne cuda mogą się dziać, ale sprawdziłem sobie, jak przed przerwą reprezentacyjną te ekipy kleiły BTTS-y. Jeżeli chodzi o Como, 4 z 5 ostatnich meczów rozgrywanych BTTS-y. Jeżeli chodzi o Juventus, 4 z 5 ostatnich meczów rozgrywanych BTTS-y. Wydaje mi się, że pod statystykę tutaj był ten BTTS pchany, więc obie drużyny muszą strzelić gola. Dalej mamy sklejkę na spotkanie Śląska Wrocław ze Stalą Mielec i tu jest propozycja na to, że proszę Ciebie tak. Przede wszystkim, że Śląsk na własnym terenie nie przegra i że obie drużyny strzelą gola. Czyli tutaj widzę, no, nastawienie na gole jest na tym kuponie. Poza tym, prócz tego zakładu, że obie drużyny strzelą gola, to jeszcze 3 gole w meczu musimy ujrzeć. I jeżeli chodzi o średnią goli po 12 rozegranych kolejkach tych ekip, to wygląda to fajnie. W meczach Śląska kibice oglądają średnio 3,16 gola na spotkanie, 3,5 gola na mecz oglądają kibice Stali Mielec. Bez wątpienia dwie bardzo overowe ekipy, jeżeli chodzi o ten sezon w pierwszej lidze. Mamy do tego, słuchajcie, <laughs> BTTS znowu. Zakład na to, że w spotkaniu Lens i Paris FC, czyli Beniaminka, zobaczymy gole po obu stronach. Tutaj ta statystyka BTTS-u w ostatnich meczach wygląda ciut gorzej, bo w meczach Lens 5 ostatnich 2 razy był BTTS, no ale w meczach Paris FC znowu dobrze, bo 4 z 5 ostatnich meczów z BTTS-em. I mamy jeszcze dużego overa zaproponowanego. Bardzo ciekawe spotkanie na dzisiaj swoją drogą Liverpool, Manchester United. Minimum 4 gole muszą się w tym meczu pojawić. Nie jest tajemnicą, że na tym kuponie łapane są raczej kursy wysokie, nie? Jeżeli chodzi o średnie goli w tym sezonie w meczach Liverpoolu 3,14 gola na spotkanie, 2,85 jeżeli chodzi o Manchester United, dwie stówki na mocną kasę. Idziemy dalej. Dalej mamy kupon od Michała. To już jest stały bywalec. 14 kuponów podanych, 7 trafionych, 3400 profitu. Ostatnio w połowie września 2200 na 4 koła.
No i mamy dzisiaj rzuty rożne i gole. W sumie jednego gola. Mamy rożne Getafe. Getafe grające na własnym terenie z Realem Madryt. Wydaje mi się, że założenie pod ten kupon jest takie, że Real będzie prowadził w meczu. Wiadomo, jak to jest z underdogami, nie? A underdog goni wynik i ewentualnie gdzieś tam te kornery generuje. W ostatnich meczach Getafe, no trzeba powiedzieć, nabijało rożne całkiem fajnie, bo 6 rożnych, 6 rożnych, 2 rożne, 2 rożne i 4 rożne w 5 ostatnich meczach. Rożne drużynowe Getafe, do tego rożne drużynowe Pogoni, proszę Ciebie. Pogoń gra na wyjeździe z Lechem. Moim zdaniem bardzo ciężkie spotkanie. Jeżeli chodzi o same rzuty rożne Pogoni, to słuchajcie, w 5 ostatnich meczach ligowych 6 rożnych, 1 rożnych, 4 rożne, 7 rożnych, 1 rożny. Dwa razy w 5 ostatnich meczach zdarzyło się tak, że Pogoń nabiła jednego rożnego. I wiecie, z kim to były mecze? Z Rakowem i z Legią, czyli, no powiedzmy sobie szczerze, mecze nie najłatwiejsze. Mam nadzieję, że tak samo nie będzie tutaj, że w meczu wyjazdowym z Lechem, w meczu, który na pewno do łatwych należeć nie będzie, no mam nadzieję, że też na jakimś jednym rogalu się nie skończy, nie? Mało tego, do rzutów rożnych Pogoni Michał dorzuca gola Pogoni. Szczerze powiem wam, jak patrzę sobie tylko i wyłącznie na statystyki, no to ten bet builder tak średnio mnie przekonuje, no ale to ja sobie mogę tylko pogadać, mogę być w błędzie, może być 15 rożnych Pogoni i 3 gole mogą z Lechem strzelić, nie? Także tutaj mamy sklejkę na jednego gola, minimum jednego gola i rzuty rożne drużynowe. Trzeci kupon będzie od Przemka, tutaj jest 5 na 12 kuponów trafionych, no ej, jest ładny profit, jest 10 675 profitu u Przemasa, 17 wrzesień ostatnio na zielono, ulala, nie ma kombinacji, nie ma kombinacji, czasem to co najprostsze jest najlepsze i wydaje mi się, że z takiego założenia przynajmniej w tym kuponie wychodzi Przemas, bo mamy zwycięstwo Milanu, który po 6 kolejkach zebrał 13 punktów, to są 4 zwycięstwa, 1 remis, 1 porażka. Grają z Fiorentiną, która na razie, powiedzmy sobie szczerze, sezon ma tragiczny, bo wydaje mi się, że Fiorentina przyzwyczaiła swoich kibiców, że tam w takiej topowej siódemce to oni się kręcą, nie? Co sezon. A teraz 6 kolejek za nami, Fiorentina przed siódmą kolejką to miejsce 17. 17 tragiczne miejsce, 3 remisy, 3 porażki, naprawdę słaba gra, nie? Tutaj mamy czyste zwycięstwo Milanu na własnym terenie, naprawdę, no. Wydaje mi się, że nawet te cuda, które po reprezentacjach się dzieją, nie powinny przeszkodzić tutaj Milanowi w zwycięstwie. I do tego mamy też jeszcze jedno zwycięstwo dorzucone. Mamy dorzucone zwycięstwo Salzburga z Altach. No i tutaj wiadomo, Salzburg to często jest ekipa, chociaż w ostatnich latach troszkę się to pozmieniało, ale mimo wszystko jedna z lepszych ekip, jeżeli chodzi o Bundesligę austriacką. Jedna z ekip, która sezon w sezon powinna na papierze walczyć o mistrza, nie? 9 kolejek mamy tu rozegranych. Salzburg, dwie ostatnie kolejki przed repkami, dwa zwycięstwa, 17 punktów. Altach, dwie ostatnie kolejki przed repkami, dwie porażki, 12 punktów. Wiadomo, że ta forma sprzed prawie 2 tygodni może w ogóle nie mieć odniesienia do dzisiejszych meczów, nie? Ale tak, żeby wam zobrazować, Salzburg na chwilę obecną prezentuje się troszkę lepiej, jeżeli chodzi o Ligę Austriacką. Tutaj mamy dwa czyste zwycięstwa od Przemasa. Zanim pójdę do kuponu za 2000 zł na 5418 zapraszam do grupy facebookowej, na której Mamy ponad 100 tysięcy ludzi interesujących się typowankiem. Ty możesz od razu, od buta do tej grupy dołączyć, bo absolutnie żadnych naszych źródeł, czy to grupa, czy Discord, o którym będę gadał później, nie zamykamy. Tu jest wstęp wolny dla każdego. Wrzucam wam jakieś tam ostatnie kupony z tej grupy, bo oczywiście kupony się pojawiają, po to ta grupa jest. A link do samej grupy, typy bukmacherskie obstawiamy, jest w opisie pod filmem i właśnie ty, <laughs> właśnie ty jesteś mile widziany, także wpadaj i zasilaj typerską społeczność. Idziemy do kuponu od Pawła, 7 na 12 kuponów trafionych, nie najgorsze typowanie, 4665 profitu, 24 wrzesień ostatnio na zielono, no dwa koła na 5400, nie? Tutaj to już jest mocne granie. Mamy zwycięstwo Liverpoolu, no i okej, wydaje mi się, że nawet ta ostatnia gra Manchesteru United, czyli to zwycięstwo z Sunderlandem, czyli zwycięstwo dwie kolejki wstecz z Chelsea, nawet w stosunku do trzech ostatnich porażek Liverpoolu, to wydaje mi się, że ludzie i tak będą dzisiaj ładowali Liverpool na zwycięstwo, nie? Bo gdzieś tam ten Liverpool faktycznie stracił rezon w tych ostatnich trzech meczach. To były dwa spotkania ligowe przegrane z Crystal Palace i z Chelsea i przegrane spotkanie w Lidze Mistrzów z Galatasaray, ale wydaje mi się, że ta przerwa reprezentacyjna trafiła się im w idealnym momencie, nie? Bo jest chwila na to, żeby poukładać, żeby wrócić na dobre tory. No i wydaje mi się, że i tak na własnym terenie ludzie na Liverpool będą ładować. Mamy czyste zwycięstwo Liverpoolu z Manchesterem United, który jeszcze moim zdaniem jakoś turbo poukładany nie jest. Do tego minimum jedno trafienie Paris FC, czyli tutaj generalnie gol underdoga. Nie jakiegoś bardzo mocnego underdoga, bo powiedzmy sobie szczerze, że jak na Beniaminka, no to takie Paris FC plasujące się aktualnie na 8. pozycji ze stratą 3 punktów do wielkiego Lens, które zawsze walczy o jakieś tam wysokie cele w ligą, to jakby powiem ci szczerze, nie jest zła gra, nie? Oni w 7 meczach strzelili 12 goli. Dobrze grają w ofensywie, to jest... Dla porównania, Paris Saint-Germain w 7 meczach strzeliło 13 goli, Paris FC 12, jeden gol mniej na chwilę obecną strzelony od Paris Saint-Germain. Naprawdę w ofensywie wyglądają dobrze do tej pory, defensywa troszkę gorzej, troszkę nie dojeżdża, bo w 7 meczach 13 goli straconych, ale to i tak powiem wam szczerze, jak na tyle straconych goli, to punktowanie w lidze wygląda dobrze. Tutaj mają strzelić minimum jednego gola, no i mamy jeszcze dopychacza, mój ulubiony dopychacz over 1,5 gola w meczu Ligi Hiszpańskiej, Elche Athletic Bilbao, po prostu dwa gole mają się w tym meczu pojawić, 2,5 średnia goli do tej pory w meczach Elche, 2,25 w meczach ligowych, jeżeli chodzi o średnią goli Athletic Bilbao, 5418. Niech wraca. No a teraz najmocniejszy kupon, zdecydowanie najmocniejszy kupon na dzisiaj. Mamy kupon od Kamila, który, tak jak widzicie, to był jego jedyny trafiony kupon, nie? Jedyny trafiony kupon, ale co ciekawe, wydaje mi się, bo nie przypominam sobie większego, to był kupon, który przyniósł u nas na YouTubie gościowi największy profit, nie? Z jednego kuponu. Nie wydaje mi się, że był kiedykolwiek jakiś większy profit z jednego kuponu, było 3,5 tysiąca złotych na 51 tysięcy, to już chwilę temu, bo to było w maju, nie? Potem, żadna tajemnica, 5 potknięć. 5 kuponów nie weszło, ale Kamil to jest jeden z tych gości, mamy kilka takich osób na YouTubie, nie?
Że on poluje. Że on poluje na jakąś mocną petardę. I widzisz, jest jeden trafiony kupon, 5 nietrafionych i jest trzymane 17 koła profitu i założenie jest takie. Dzisiaj wjeżdża kupon za 12 koła, jeżeli nie wejdzie, wjeżdża ostatni kupon za 5 koła i na zero kończymy zabawę. Także dzisiaj idzie petarda i mamy tutaj kilka typów, słuchajcie. I powiem wam szczerze, że moim zdaniem ten kupon to nie jest najgorszy. Mamy minimum jedno trafienie Zagłębia Lubin z Legią Warszawa. Jestem ciekawy, jak Legia będzie wyglądała po tej przerwie reprezentacyjnej, bo trzeba przyznać, że przed przerwą reprezentacyjną sinusoida. Jeden mecz wygrany, jeden zremisowany, jeden przegrany po tragicznej grze. To można na przykład powiedzieć o tym ostatnim ligowym meczu z Górnikiem Zabrze. Tam to wyglądało, ludzie to pisali, kibice Legii. Wyglądało to tak, jakby zawodnicy Legii Warszawa grali przeciwko trenerowi, nie? Przeciwko Jordanescu. Nie wiem. Jeżeli chodzi o ofensywę Zagłębia, słuchaj tego, bo to jest istotne przy tym typie, bo tu Zagłębie ma strzelić jednego gola na własnym terenie. Oni 10 meczów rozegrali, strzelili 21 goli. Mają strzelić jednego gola Legii. Dalej mamy zwycięstwo Realu Madryt. No myślę, że w ogóle bezdyskusyjny typ. Wydaje mi się, że tak jak zwycięstwo Liverpoolu, tak zwycięstwo Realu jeszcze częściej na kuponach będzie się pojawiało. No po prostu są mocni w lidze. Wydaje mi się, że są zdecydowanie mocniejsi niż Getafe i tutaj mamy czyste zwycięstwo. Islandię sobie zostawię na koniec. Mamy podpórę na Lecha, czyli Lech mimo wszystko, kurczę, na takim kuponie dwa typy z ekstraklasy, nie? Lech nie może przegrać, żeby to siadło z Pogonią Szczecin i minimum dwa gole musimy w meczu zobaczyć. No, powiedzmy sobie szczerze, Lech od Pogoni na chwilę obecną w lidze gra po prostu lepiej. Są to ekipy overowe, bo stosunek bramek Lecha Poznań w 10 meczach to jest 18-16, to jest dużo goli. 16-20 po 11 meczach, jeżeli chodzi o Pogoń, czyli tutaj podpóra na Lecha, minimum 2 gole w meczu. I mamy fantastyczną Islandię. Dawno nie było Islandii na kuponie, słuchajcie, nie? Tutaj mamy pojedynek Valura i Hafnarfjordura. To jest w ogóle 26. kolejka, o ile dobrze widzę, to jest grupa mistrzowska i tutaj średnia goli na przestrzeni całego sezonu, nie? Jest potrzebny over 2,5 goli, a na przestrzeni całego sezonu w meczach Valura kibice oglądają średnio 3,88 gola na mecz, 3,20 jeżeli chodzi o Hafnarfjordur i to wiesz, to mamy odnośnik po 25 kolejkach, nie? To nie jest 5 overowych meczów rozegranych, to jest naprawdę kupa sezonu już zagrana i te overy w przypadku tych drużyn są kręcone. Kciuk jest trzymany niemiłosiernie mocno. Idziemy dalej. Coś takiego mamy oczywiście od Kamila, a teraz idziemy do kuponu od Tomka. Połowa kuponów trafionych, 6 podanych, 3 trafione, 7 koła profitu, a to między innymi dlatego fajny profit, że 17 września za 2000 siadło 6400 i dzisiaj mamy dwa mecze. Mamy zwycięstwo Feyenoordu, który gra na wyjeździe z Heraklesem i powiem Ci szczerze tak, jak sobie patrzyłem na tą tabelę i na ostatnie mecze jednych i drugich, no to Feyenoord wygląda przemocarnie. To jest takie klasyczne spotkanie pierwszej ekipy z ostatnią, bo przed dziewiątą kolejką Feyenoord jest na pierwszym miejscu, 22 punkty, nie? Są przed PSV, przed Ajaxem, przed AZ Alkmaar. Herakles jest na miejscu ostatnim, uwaga, w 8 meczach wygrali raz, Przegrali 7 razy, nie? Jakby to jest klasyczny pojedynek, giga faworyta, dziwi mnie kurs tam powyżej 1,40 można złapać, to mnie naprawdę dziwi kurs na Feyenoord, nie? Czyli tu zwycięstwo Feyenoordu bez wielkiej dyskusji i mamy do tego dorzucony over 1,5 gola w meczu Liverpoolu i Manchesteru United, te średnie już przytoczyłem, przytoczę jeszcze raz, 3,14 średnia goli w meczach Liverpoolu, 2,85 w meczach Manchesteru United do tej pory, no i doklejone są tutaj rzuty rożne, jeżeli chodzi o ostatnie... Aha, rzuty rożne United! United ma nabić tutaj rzuty rożne, słuchajcie. Ostatnie mecze United rozgrywane przed przerwą Marepki. 2 rożne, 2 rożne, 5 rożnych, 4, 7, 4 rożne i 7 rożnych. Nie najgorzej, nie najgorzej. Też mi się wydaje, że jest takie założenie, że Liverpool prowadzi w meczu, a United goni wynik i nabija rożne. No bo to raczej przy takim założeniu, przy takiej wizualizacji spotkania dajesz rzuty rożne underdoga, nie? Które są zawsze na fajnej, ciekawej, nie za wysokiej linii. Coś takiego mamy, słuchajcie, od Tomka. Zanim przejdę do kuponu od Przema. Przemo to jest też dobry typer. 13 na 16 trafionych kuponów, 15 koła profitu, ale zaproszenie jeszcze na Discorda przy weekendzie oczywiście. Słuchaj, jeżeli nie wiesz, co to jest Discord, to to jest takie, można powiedzieć, forum, żeby naprawdę uprościć. Forum, na które możesz wrzucać kupony, dyskutować o typach, gadać o meczach, o pierdołach, nie tylko o typowanku, bo mamy off-topowe kanały też, ale oczywiście przy weekendzie zapraszam ze względu na taśmy, bo w każdy weekend i w sobotę, i w niedzielę pojawia się ponad 100 tasiemek, naprawdę możesz sobie przeglądać to, co teraz widzisz, nie? To możesz sobie dołączyć i przeglądać te kupony, bo no mamy taki Discord też dostępny dla każdego. Link do Discorda znajdziesz w ogóle w opisie pod filmem. Jak sobie klikniesz, to od razu dołączysz i jak już dołączysz, to zapoznaj się z tymi zakładkami po lewej stronie, bo to naprawdę jest kopalnia typerskiego kontentu, jeżeli temat Cię interesuje. Na Discordzie jesteś mile widziany i zapraszam Cię z całego serducha. Jeden z trzech ostatnich kuponów, Przemo, 13 na 16 kuponów trafionych, świetne typowanie, 15 768 profitu, 1 października kupon trafiony dwa razy na rozbitej stawce, dzisiaj też mamy kupon grany dwa razy na rozbitej stawce, 1100 zł na 2197 na handicap pod Real Madryt. Nie będziemy tego omawiać, bo to jest prosty bet, proste założenie tu jest. Real Madryt musi wygrać z Getafe minimum dwoma golami i tyle. I nic więcej nie jest potrzebne, naprawdę, nie? Możemy sobie ewentualnie, jeżeli chcecie, jeżeli lubicie te statystyki słuchać, sprawdzić ostatnie mecze Realu. 3-1 z Villarrealem był handicap, 5-0 z Kairatem był handicap, porażka z Atletico 5-2, oczywiście handicapu nie było wcześniej. 4-1 z Levante był handicap, 2-0 ze Espanyolem był handicap, Liga Mistrzów z Marsylią 2-1 nie było handicapu, ale w ostatnich meczach, naprawdę w wielu meczach ten Real Madryt tymi dwoma golami wygrywa, nie? Więc tutaj pewnie kciuk trzymany za podtrzymanie tej serii. Minimum dwoma golami Real Madryt musi wygrać, żeby to siadło na zielono. Tak jak ta koszuleczka. O. Przedostatni kupon, debiut za 4 stóweczki. 3 razy over 2,5 goli. Wybrane mecze to Over 2,5 goli w spotkaniu Freiburga i Eintrachtu Frankfurt. Nie dziwię się. Słuchajcie, średnia goli w meczach Freiburga w do tej pory rozegranych 6 kolejkach to równo średnio 3 gole na mecz, ale jeżeli chodzi o Eintracht, to jest średnio 5,5 gola na spotkanie. Oni grają totalnie, za przeproszeniem, popierdolone mecze, nie? 6 meczów rozegranych w Bundeslidze, a oni 17 goli już strzelili, ale przy okazji 16 stracili, nie? Tutaj overek 2,5 goli proponowany. Po ciekawszym kursie jest over 2,5 goli w meczu, bardzo ciekawym też na dzisiaj oczywiście, Atalanty i Lazio. Tutaj średnia goli troszkę gorsza. W meczach Atalanty do tej pory 2,66, 2,83 jeżeli chodzi o Lazio. No i jeszcze raz, w ogóle dzisiaj na kuponach się złożyło tak, że jest over 1,5 gola na mecz Liverpoolu i United, over 2,5 goli właśnie na tym kuponie i jest na pierwszym kuponie też over 3,5 goli. Mam nadzieję, że się nie skończy 0-0 albo 1-0, bo trzy kupony z dzisiejszego filmu pójdą w kibel, nie? Więc tutaj 400 zł na 1572 w debiucie, to fajny profit może być, umówmy się. I ostatnia propozycja od Kacpra. Tutaj było 10 prób podjętych, 5 trafionych. 7083 profitu, też 1 października kupon trafiony i mamy tak. Tottenham, o tego meczu jeszcze dzisiaj nie było przegadywanego. Tottenham gra na własnym terenie z Aston Villą. Z Aston Villą, która ostatnio w lidze w końcu się przebudziła, nie? W ogóle trzeba powiedzieć, że jak się przebudzili, to już na dobre, bo oni 4 ostatnie mecze wygrali, z czego 2 spotkania były rozgrywane w ramach Ligi Europy z Feyenoordem i z Bolonią, nie? Do tego 2 zwycięstwa w lidze z Fulham i z Burnley, no przebudzenie smoka tutaj wystąpiło. Minimum 3 gole w tym meczu muszą się pojawić i rzuty rożne nabite przez obie drużyny. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Tottenhamu, to oglądaliśmy 5, 9, 19, wow, i 13 rożnych. Jeżeli chodzi o 4 ostatnie mecze Aston Villa, za każdym razem kryta linia. 10, 9, 10, 11 rogali było w ostatnich meczach, więc tutaj te rożne faktycznie są kuszące. I mamy dorzucony zakład na to, że w meczu Zagłębia Lubin i Legii Warszawa pojawi się minimum jedno z dwóch, czyli żeby to siadło, musi być albo 1-1, bo musi być BTTS, czyli minimum po jednym golu po obu stronach, albo 3 gole strzelone przez nawet obojętnie kogo, nie? Jeżeli jedno z tych dwóch się wydarzy w meczu, to po prostu ten typ siada, bo mamy BTTS, czyli zakład na to, że obie drużyny strzelą gola, to magiczne lub over 2,5 goli w meczu. I taki kupon zamyka dzisiejsze kupony. A tobie przypomnę, że do 21 300 zł możesz odebrać dzisiaj za zwycięstwo Realu Madryt, gdzie zaryzykować musisz tylko jedną złotówę. I taka petardowa promocja jest w Forbecie, swoją drogą ostatnia w tym miesiącu, dla każdej osoby, która założy sobie konto w Forbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, nie? Klikasz sobie w ten link, który tam znajdziesz, jeżeli jesteś zainteresowany. Zaczyna się proces zakładania konta. W trakcie akceptujesz zgody marketingowe, rozpoczynasz proces weryfikacji konta gracza, czyli totalne standardy i trzeba wpłacić minimum 50 zł.
To z automatu od buta zapisuje Cię do promocji na mecz Realu. Z 50 zł, tak jak mówiłem, ryzykujesz, poświęcasz złotówkę. Za złotówkę musisz zagrać taki kupon i to zdecydowanie musi być Twój pierwszy kupon grany na Forbecie. Tak jak widzisz, czyste zwycięstwo Realu Madryt. Po prostu złotówkę na to dajesz, za pozostałą kasę możesz grać co chcesz. Jeżeli Real wygra, to w przeciągu 48 godzin, prawdopodobnie jutro, 300 zł w bonusie pojawia się na Twoim koncie gracza. Za zwycięstwo Realu, za to, że poświęciłeś złotówkę, za to, że dzisiaj konto założyłeś. Osoby zainteresowane promocją, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Za oglądanie do samego końca z całego serducha dziękuję. Życzę Wam dobrego dnia, zielonych kuponów, około 11 transmisja na żywo. Pięknie zapraszam. Pozdro, siema, elo. No i nara.